Dzień dobry, dzieci. Dzisiaj będziemy rozmawiać o butach do koszykówki. Jest dzisiaj ze mną mój kolega.
Patryk, witam.
No. Razem z Patrykiem stestujemy i omówimy Donovany Mitchelle, D O N Issue Number One. Robimy to po raz drugi, ponieważ za pierwszym byłem głupeczkiem i skasowałem nagranie. Co jest z jednej strony dobre, ponieważ Patryk może poprawić swój występ, ponieważ wtedy patrzył się w sufit, ściany, pięty, łokcie nagrywającego Mikołaja, wszędzie, byle nie w kamerę. Teraz będzie lepiej, Patryku, prawda?
Nie potwierdzam, tak nie było.
Nie było tak. No to dobrze. To w takim razie sobie to uroiłem. Buty, które tu mamy, są butami od stajni Adidasa. Nie ma tu jakichś magicznych systemów. Taka bardzo prosta podstawa, podeszwa zewnętrzna, utwardzona guma, podeszwa wewnętrzna, bounce, siateczka tekstylna, tyle. Bardzo prosta budowa, buty bardzo wycięte na stawie skokowym. Czy w mojej opinii najniższe, jakie w życiu miałem. A w twojej?
W moim, oczywiście również, bo to są moje pierwsze lowy.
A, no tak, zapomniałem, że Patryk, poza tym, że to są pierwsze jego loły, to to są pierwsze jego buty ze sznurowadłami.
Tak, nie, nie, pierwsze nie, ale miałem długą, długą przerwę od sznurowadeł, także.
No, na rzepy jeździł. No to następne buty, jakie będziesz miał, to next levele, to jest skarpety takie.
Tak, no, powiedzmy.
Nie, no ale człowieku, nie masz sznurowadeł, pasowałyby ci.
Ale nieładne, brzydkie. To są te Adidasy Kapitana Ameryka, tak?
Tak, te co ogrywam teraz.
Nie polecam, nieładne.
Ale bardzo wygodne. No. E, wracając do Donovanów. I tak, w dzisiejszym filmie będę mówił Donovan Mitchell. Wiem, że zazwyczaj mówię Donatan, co w większości kojarzy się z Donatem i wysyłacie mi potem zdjęcia pączków, ale już tak, nauczyłem się. Donovan Mitchell. Donovan Mitchell jest zawodnikiem Utah Jazz, którzy co roku odpadają w pierwszej rundzie przeciwko Houston Jamesa Hardena, prawda, Patryku?
No i później Houston odpada, wiadomo, z Golden State, także.
Także co?
No także i tak nie ma mistrzostwa, no.
Także i tak dalej niż Miami.
O, może, dobra. No, jedziemy dalej. O N B A nie gadamy, bo nie dogadamy się.
Dobrze, będziemy rozmawiać tylko o butach.
Tak.
Jakie są twoje wrażenia z użytkowania butów?
Bardzo wygodne. Bałem się właśnie, no to chyba w głowie tylko przed skręceniem.
A tak to wygodna podeszwa, bardzo szeroka.
No, tak jak w Hardenach dwójkach, jest bardzo szeroka i dzięki temu tak no stabilniej lądujesz po prostu.
Ale wygodnie są, naprawdę. Polecam.
I te poduszki napakowane tutaj wszędzie, pełno poduszek tutaj na zapiętku, na Achillesie, z boku. Mega to trzyma. W szczególności jak zawiążesz, a nie jak za pierwszym razem nie zawiązałeś, nie?
Tak. Jak się dobrze do, do, zawiąże mocno, no to, to, to trzyma, bo tak to latała mi jakoś noga, dziwnie było.
No. Ale ogólnie e, buciki bardzo dobrze trzymają, mimo tego, że są niskie. E, Patryk ma kolorystykę toxin, zielono-czarną w kolorystyce Legii.
No, biały by był bardziej w kolory, tej kolorystyce, tak.
Tak? Sorry, nie znam się. Czyli zielono-białe powinny być.
Zielono-biały, no.
To są takie mm, lilardy zielono-białe.
To może następnym razem.
No ale one podobno. A zresztą nie grałem, więc się nie wypowiem. E, ja mam kolorystykę Spiderman. Jest jeszcze kolorystyka czarno-fioletowa Venom oraz kolorystyka, która wyjdzie trzydziestego pierwszego sierpnia Iron Spider, złoto-czarna. Mi chyba siedzi najbardziej po toksinach, bo mm, kiedy kupowałem swoje, no to była pierwsza kolorystyka, która wyszła, więc powinąłem je, bo mi się jakoś, nie wiem, spodobały. A poza tym były kontynuacją paku Marvela, więc trzeba było dokompletować, bo nie mam tylko Czarnej Pantery. Ale to to było nierealne, to się wyprzedało w sekundy. Znaczy zostały juniorskie rozmiary, więc... A Patryk, jak zamawiał tom, to też myślałem, że Venom jest ładniejszy, ale na żywo te są kozackie.
No, chciałbym jeszcze zobaczyć Venomy na żywo, a tak to bym porównał, tak nie mam porównania, bo na zdjęciu...
Ja nie wiem, nie widziałem poza nami dwoma, żeby ktoś grał w tych butach.
No właśnie też.
Ale
Kiedyś może ktoś tam będzie miał, to się zobaczy.
no bo są e, buty ogólnie tanie, ale do tego przejdziemy e, podczas oceniania butów, do którego przejdziemy płynnie, jak Harden jedzie Mitchella Dance.
Victory. Harden trying to break down Gobert, stays with him.
Buciki omówimy teraz w pięciu kategoriach. E, czwarta kategoria, czy mówią Patryk, w sumie się pokrywa, ale przemilczymy to. Dobra. Więc w takim razie pierwsza kategoria, wygoda. Ile dajesz, Patryku, w wygodzie? Jako gość będziesz mówił pierwszy.
No, dobra, no dam pięć.
Pięć?
Dam tak, pięć.
Bardzo wysoko.
Bardzo wysoko, tak. I podtrzymuję to zdanie, bo są bardzo wygodne też.
Dobra, to ja dam... Y, mogłem to przemyśleć przed nagrywaniem, ale nie no, tak serio to dam y, trzy i pół.
Bo są bardzo... Dobra, dam cztery, zmieniam ocenę, tutaj skreślam to trzy i pół. Dam cztery, bo wygod-, naprawdę są bardzo wygodne. I nigdzie mnie nie uciskają i mają kupę poduszek napakowanych w Achillesie. No, mm, sztosik po prostu. No, naprawdę w tej cenie, no to ten, kozacko. E, innowacyjność, Patryk, jak innowacyjne dla ciebie są te buty?
Się nie znam, będzie dwa, że proste są, tak jak mówiłeś wcześniej, także daję dwa.
No. No to w sumie tutaj muszę się, chyba ze wszystkich kategorii tutaj będzie najmniej, no bo tu nie ma nic innowacyjnego. Była to już po całym paku Marvela, kolaboracja z Marvelem, więc już w sumie nic nowego. E, wszystkie rozwiązania, które tutaj są, mamy z czegoś zapożyczone. Te poduszki to są z Hardenów trójek, a tam jest jeszcze ich więcej. E, system bounce, no to jest wszędzie, więc też dam dwa. Dwa za to, że to jest kolaboracja z Marvelem, bo tak to bym dał jeden. No. A ochrona rozjechanych stawów?
Na razie jeszcze nie skręciłem, także jest dobrze, no. Dam cztery.
Cztery. Ja dam trzy i pół zdecydowanie, ponieważ nie ma boosta, a od Adidasa wymagam boosta. Ale jest szeroka podeszwa i kiedy ląduję, nie mam wrażenia, jakbym się zatrzymywał na krawędzi. Są niektóre takie buty, na przykład kobiki wszystkie, że one są tak wyprofilowaną mają podeszwę, że jak lądujesz, to gdzie byś nie wylądował, to jakbyś się bujał. A tutaj tego nie ma, to jest klap i tyle. Nie ma żadnej magii. Bardzo płaska podeszwa, żadnych wyżłobień jakichś magicznych. Zwykła yy, jodełka na dole, tylko w dwie strony. Bo jodełka tutaj jest yy, na czerwonym, czerwonej gumie jest z góry na dół, a na niebieskiej gumie z jednej strony na drugą, z lewej na prawą. Zostaniecie przebitki, zobaczycie. Dobra. Następna kategoria. Czy mówią Patryk? Ale mówią Patryk czy Patryk?
No, Patryk niech będzie.
Na, na mnie? Czy, no to, nie, no to daj na siebie.
No, na ciebie. Na siebie? No, tak.
Pan Mirosław na siebie.
Na siebie, dobra. Tak trzy. Trzy. Ja to lubię, jak są buty całe czarne. No i nie mają sznurówek, także <laughs> takie są idealne buty. Dobra. No, trzy na pięć dam.
Szybko przeglądam w mojej głowie, co by pasowało pięć na pięć, ale no ten next level, ale całej czarnej kolorystyki nie było. Jeśli była, to się tu wyświetliła, ale ja na szybko nie potrafię sobie w głowie przypomnieć takiej. Yy, czy to mówią Patryk? No, a, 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 a.
Nie no, są wygodne. Chronią Achillesa, to bardzo mówi Patryk. Zresztą jak to powiedział Maciek Poznański, z którym wywiad zobaczycie w sobotę. Chronienie Achillesa jest najważniejsze. Dam też trzy i pół. No, trzy i pół, starczy. No bo tam nie ma jakiejś magii, ale jest Spiderman, chroni Achillesa, więc trzy i pół spokojnie mogę dać. Dobra. I cena do jakości, Patryczku.
No, cena do jakości to myślę, że pięć.
No. Pochwal się, ile daję za te buciki.
A trzysta z małym hakiem. trzysta jedenaście chyba? Z przesyłką.
No, no więc mm, w tym momencie jeszcze są na Atafie niektóre, ta toxin chyba jest w większej ilości, co nie? Rozmiaru.
Nie wiem, nie pytaj mnie. Tego nie sprawdzałem.
Już się nie obchodzi.
Nie, kupiłem i dalej nie obchodzi, co się dzieje, także nie śledzę losów.
Dobra, to na Atafie macie Back to School, yy, kod rabatowy minus dwadzieścia dwa procent i one normalnie, cena retailowa ich jest czterysta złotych. Możecie zbić sobie trzysta jedenaście jak Patryk. A pochwal się, Patryku, co cię zainspirowało do kupienia tych butów?
Filmik oczywiście. W profilu buty nie grają.
No, bardzo dobra odpowiedź. Wcale mu za to nie zapłacił. <laughs>
No właśnie.
No, to za to, że mu wysłałem kod rabatowy, który był dostępny wszędzie. Dobra, ja cenę do jakości daję pięć i pół. Albo sześć. W sumie moja skala, ja sobie mogę dawać ponad skalę.
Oczywiście.
No. Nie no, za trzysta ziko, buty, które naprawdę są bardzo dobre. Albo ostatnio trafiam na bardzo dobre buty, nie licząc Poli George'y. <laughs> Jakiś król brytyjski. Poli George'y trzecich. Trzecich, to było dwa. To naprawdę ostatnio te obuwie koszykarskie idzie w bardzo fajnym kierunku. Dużo poduszek na Achillesach i przede wszystkim dużo lowów, no nie? Nie ma za dużo high'ów butów. Mm, co jest high? Duranty to takie midy teraz co wyszły. No LeBrony, bo cho-, a chociaż też wypuszczają te lowy i LeBron też już gra w lowach. No, wczoraj wyszły zdjęcia Kyrie szóstek, to one mają być też takie już trzy czwarte.
Nie wiem, nie widziałem. Nie widziałem.
No, jak Yeezy dwa od Nike, jeszcze z czasów od Nike. To bardzo podobna, zresztą wyświetli się tutaj, jak to wygląda. W takim razie ocena moja, ocena Patryka tutaj się wyświetla. Ja uważam, że te buty są na pewno godne polecenia. W szczególności jeśli wyrwiecie za trzysta złotych, to bierz ta, bierz ta jak chytra baba, trzy cytryny. Ty, Patryk, coś dodasz od siebie?
Nie, nie, wszystko jest powiedziane, także.
No. Bierzcie jak pięćset plusy bierzecie. Dobra, elo.